Wydawnictwo Nasza Księgarnia zaprasza do wysłuchania audiobooka Marcina Mortki i Katarzyny Kozłowskiej Feluś i Gucio poznają emocje, przyjaźń. Feluś jest przedszkolakiem. Mieszka z mamą, tatą i ze starszym bratem Jankiem. W przedszkolu ma mnóstwo przyjaciół i nauczycielkę, panią Kasię, ale jego najwierniejszym kompanem jest miś Gucio. Razem poznają świat. W tym odcinku dowiedzą się, czym jest przyjaźń. We wtorek w przedszkolu panował niezwykły rozgardiaż. Feluś miał wrażenie, że już nigdy nie znajdzie tego, czego szuka. Czerwona koparka, mruczał do siebie, zaglądając do jednego kosza z zabawkami po drugim. Gdzie jest czerwona koparka? Podniósł głowę i spojrzał na Gucia, którego rano posadził na półeczce.